Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam swoje stado podstawowe na rok dwa tysiące pierwszy. Jest ze mną mój kuzyn.
Hej.
No, to się przywitał. No to tak. Pierwszym królikiem w stadzie podstawowym jest samiczka wiedeńska niebieska, czyli Kropka. I ona zostaje już u mnie do końca. No i teraz jest na stado podstawowe. Kolejnym królikiem do stada podstawowego jest Blue, czyli też ten jeden z pierwszych, no pierwszy mój królik z Kropką, to były moje pierwsze króliki, no to on też zostaje do końca, czyli go tak, czyli w stadzie podstawowym i tyle. Sorry, ale jest teraz zimno i drzwi przemarzają, trzeba tak lekko wbić, żeby się zamknęły. To kolejnym królikiem w stadzie podstawowym jest y, Dziki, czyli ten samczyk, co go kupiłem we wrześniu. I on też zostaje do stada podstawowego. Na razie w tym roku, nie wiem czy zostanie jeszcze na jakiś rok, ale na razie w tym roku zostaje. Kolejnym królikiem to jest samica, czyli Biszkopt, i ona raczej czyli zostaje nie też do końca, ale jeszcze nie wiem. No i Benek. No i teraz z Benkiem jest problem, bo nie wiem, czy sobie go zostawię, czy nie. Na razie ma zostać, ale to jeszcze nie jest potwierdzone. Więc nie wiem. Albo go sprzedam, albo nie wiem, co z nim zrobię. Czy zabić, to nie zabiję, albo mojej cioci sprzedam. Więc tak, no to co? No to to jest tak mniej więcej moje na razie stado podstawowe. No nie mam jakoś dużo tych królików, bo jest tylko cztery w stadzie podstawowym. No i jest jeszcze Benek, ale to Benek to mówię, nie wiadomo, albo zostanie, albo go sprzedam. I co? To co, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Pokazałem wam swoje stado podstawowe na rok dwa tysiące pierwszy, więc subskrybujcie, łapkujcie, do zobaczenia, cześć!